Witajcie kochani, tutaj Ewa z kanału Tarot Eweni. Zapraszam Was na czytanie o miłości, ponieważ mamy miesiąc maj. No to cóż, najbardziej aktualny temat, najważniejszy w maju to jest miłość. Miłość nie tylko ta romantyczna, nie tylko ta dotycząca związku, ale również miłość do przyjaciół, miłość do siebie, miłość do piękna, miłość do przyrody. Szerokie jej pojęcie, bo nasze serca się budzą. Słońce powoduje, że bardziej nam chce się żyć, że chce się nam kochać, że zauważamy piękno wokół, mamy więcej energii, no i jesteśmy bardziej otwarci właśnie na te uczucia. I kochani, co z tą miłością u Was? Zobaczmy, do wyboru są trzy talie. Wybierzcie sobie którąś z, was, z tych talii. Talia pierwsza, druga i talia trzecia. No i kochani, zaczynamy czytanie. Zaczynamy czytanie od talii pierwszej. I kochani, zobaczmy, co jeżeli chodzi o miłość, tak ogólnie u Was, a potem przyjrzymy się bardziej e, szczegółowo, e, co zrobić, żeby było nam jak najszczęśliwiej i jak najlepiej, na co uważać, e, a z czym się pożegnać. E, I ogólnie dla wyboru pierwszego, e, co z tą miłością, co u Was? No i mamy tu kartę, kochani, piątki buław. Piątka buław mówi o bardzo takim dużym powodzeniu, jeżeli chodzi o płeć przeciwną, tak, że jesteśmy w centrum zainteresowania, gdziekolwiek się pojawimy. Ale też przez to powodzenie pojawia się może troszkę zazdrości, może konkurencja. Cały czas możecie mieć takie odczucie, że no muszę udowodnić, że jestem najlepsza, że jestem najlepszy. Muszę pokazać, co potrafię, na co mnie stać, jak pięknie mogę wyglądać i co mogę zaoferować. Taka, taki rodzaj może zawodów miłosnych, takich przetasowań w życiu, taki brak zdecydowania, być może trochę ugruntowania się, skierowania się na jedną konkretną osobę, bo tu mogą Wam się podobać wszyscy i nikt, albo może podobać Wam się wielu i ciężko wybrać no, tą właściwą osobę, tego kogoś, kto jest nam najbliżej i z kim byśmy chcieli rozwijać dalej tą naszą relację, tą naszą znajomość. Trochę takiej szarpaniny w tej piątce buław, cały czas poczucie, taka konieczność, poczucie bycia na wiecznym posterunku, takie spięcie, kontrola. No i to może Was w jakiś sposób męczyć, a czasem jest tak, że po prostu jest to nasza osobowość i inaczej nie potrafimy, właśnie w ten sposób działamy, jeżeli chodzi o relacje, o uczucia. I kochani, co dla Was, jeżeli chodzi o opuszczenie jakiegoś obszaru energii, co trzeba zostawić, z czym trzeba się pożegnać, z czym warto się pożegnać, żeby to jakoś poszło bardziej do przodu, albo żeby na przykład dało nam świadomość, czego chcemy, a czego już na pewno, co nas już na pewno nie interesuje, czego nie pożądamy. Zobaczmy, z czym się pożegnać, czemu powiedzieć do widzenia. I mamy tu dziewiątkę pucharów. Kochani, może tu chodzić troszeczkę o, o egoizm, przepraszam, bo dziewiątka pucharów jest kartą spełnienia życzeń. Ale tu w tej dziewiątce pucharów wszystko nam może przychodzić łatwo, bez wysiłku, albo tego po prostu oczekujemy, że czas, ludzie, szczęście będzie sprzyjało właśnie nam i bo nam się to po prostu należy i nie musimy starać się o to, czy ktoś inny równie dobrze się przy nas czuje, czy możemy spełnić jego marzenia miłosne, tylko zapatrzeni jesteśmy w siebie. No myślę, że z takim sposobem myślenia warto się pożegnać. Warto pomyśleć o tym, co mogę ofiarować tej drugiej osobie, co reprezentuje sobą, jakie wartości, które mogą być cenne dla tego kogoś. I czy szczęście musi być naprawdę takie indywidualne, a może trochę egoistyczne, czy warto się z nim jednak podzielić? Bo jeżeli patrzymy tylko i wyłącznie tutaj na spełnienie swoich marzeń, swoich planów odnośnie relacji, odnośnie nie tylko relacji romantycznych, ale takich przyjacielskich, rodzinnych, no to inni mogą czuć się trochę z boku, mogą czuć się trochę zaniedbani, mogą mieć poczucie, że chcecie, aby świat się kręcił wokół Was i ze względu właśnie na tą życzeniowość bardziej są od tego, aby spełniać Wasze potrzeby, Wasze marzenia, a o sobie tutaj zapominać i nie mieć dla siebie czasu, nie mieć dla siebie przestrzeni. Związek, relacja jakakolwiek wiąże się z poczuciem i koniecznością wspólnoty, wspólnego przeżywania życia, a nie przeżywania go indywidualnie i tylko dla siebie. Więc zostawmy może taki sposób patrzenia i zainteresujmy się tym, co możemy ofiarować, i to pewnie przyniesie nam również wiele satysfakcji, a czasem nawet więcej niż gdybyśmy tylko brali. Co zatem? Co zatem przed Wami? Jak się to potoczy, jeżeli uwzględnicie tą radę tarotową? No, kochani, karta transformacji, karta śmierci, nastąpią wielkie zmiany. Przede wszystkim myślę, że w Was, że będziecie chcieli współuczestniczyć w radości, w miłości z ludźmi dla Was ważnymi. W karcie śmierci jest zostawienie starej struktury, opuszczenie starego sposobu postępowania, myślenia. Ale tu również w tej karcie jest pogodzenie się z koniecznością odejścia od niektórych osób, bo być może coś się tu wypaliło, coś okaże się, że nie będzie funkcjonowało na tych nowych zasadach, albo że ta osoba po relacjach, przeżyciach, doświadczeniach z nami nie chce już mieć więcej nadziei, nie chce już oczekiwać czegoś, czego nie dostała i nie wierzy w to, że tak się stanie. Więc być może jest to czas na odejście i danie sobie szansy na nowe szczęście i temu komuś, i sobie. Karta śmierci oznacza, że przed nami zupełnie Nowe przeżycia, nowe osoby i nowa droga. My jesteśmy inni, jesteśmy zmienieni, zaczynamy myśleć w inny sposób, przestajemy się już szarpać w tej piątce buław, e, kręcić wokół wszystkich i wokół nikogo e, i stawiamy na coś zupełnie innego, na zupełnie e, inny rodzaj życia, inny rodzaj myślenia. Ja tutaj dopowiem sobie jeszcze jedną kartą, jest to szóstka mieczy, więc mówi ona o odwadze. Jest to karta, kolejna karta brama, która mówi, że nie w tym miejscu, w którym byliśmy, tutaj nie spełniliśmy się i nie daliśmy spełnienia. Trzeba poszukać nowych obszarów i właśnie te nowe obszary przynosi dla Was i szóstka mieczy, i karta Wielki Arkan Śmierci, karta transformacji. Także bardzo ten maj jest ważny dla Was czasem. Możecie wiele zmienić. Tutaj może się wiele dobrego zadziać w Waszym życiu i Wy uwolnicie się od jakichś być może przymusów, traum, które Wam do tej pory towarzyszyły i powstaniecie lepsi, odrodzicie się w innym, w innym duchu, w innych emocjach i w innym świecie. I kochani, teraz przechodzimy do wyboru drugiego. I wybór drugi. Zobaczymy, co tam u Was, jeżeli chodzi o miłość. Mamy, kochani, trójkę buław. Trójka buław mówi o tym, że już zaczynacie coś nowego, jakąś nową drogę, może z nowymi ludźmi, a może z tymi, którzy są koło Was, ale w inny sposób zaczynacie funkcjonować ze sobą, zaczynacie działać. Może też postanowicie w, zmienić swoje miejsce, przeprowadzić się z tym kimś, wybrać w jakąś podróż życia i nie kontynuować dotychczasowego sposobu funkcjonowania. Trójka buław to są nowe rozwiązania, to jest energia, która zabiera nas w nową przestrzeń, w lepszy czas, w lepszy sposób myślenia, taki korzystniejszy, bardziej owocny. Buławy przynoszą nam energię, jest to żywioł ognia, więc chce nam się żyć. Wszyscy obok są nam bliscy, myślą podobnie do nas i wspieracie się tutaj nawzajem. Także ta trójka buław mówi o rozpoczęciu nowego życia, o tym, że już postanowiliście odmienić wszystko, jeżeli chodzi o sprawy miłości i zacząć tak, żeby było dobrze, żeby było lepiej, zgodnie też może z wcześniejszym planem, który ułożyliście wspólnie z partnerem, wspólnie z kimś, kogo kochacie, kto jest Wam bliski. Co powinno być zostawione, co powinno odejść, jeżeli chodzi o sprawy uczuć, sprawy emocji. Zaraz zobaczymy. Król Pucharów. Król Pucharów mówi o miłości świadomej, mówi o miłości dojrzałej i mówi o poświęceniu i odczuwaniu. I jeżeli ta energia powinna odejść, to kierując się trójką buław, można by pomyśleć, że ta trójka buław przynosi Wam nowy związek, nową relację i warto definitywnie pożegnać się z kimś, kto z Waszego życia już odszedł albo odchodzi. Przestać myśleć, przestać gdybać, przestać się zastanawiać, co by było, gdybym zawrócił, gdybym zawróciła z tej drogi. Ale Król Pucharów mówi również o tym, że na tej nowej drodze, na tym rozpoczęciu nowego życia miłosnego warto mm, przemyśleć, jacy jesteśmy wobec partnera czy partnerki, czy nie dusimy go czy jej swoją miłością, swoją atencją, czy nie osaczamy tego kogoś, nie dając mu wytchnienia, nie dając mu wolności, czy po prostu nie chcemy przydusić i zawładnąć całym jego światem, bo to nigdy dobrze się, kochani, nie kończy. Ta adoracja, ta atencja zawsze musi mieć umiar, zawsze musi być wyważona. No i tak, nie tylko emocjami tu się kierujemy, ale również myślą, jak zrobić, żeby była równowaga, jak zrobić, żeby ktoś docenił nasze starania, tą naszą miłość, a jednocześnie nie czuł się nią zmęczony. I kochani, co z tego wyniknie, jeżeli, jeżeli uwzględnimy tą radę? Mamy tutaj pazia denarów. Paź denarów mówi o budowaniu relacji, związków na W oparciu o przyjaźń, w oparciu o poznanie tej drugiej osoby, że nie tylko tutaj emocje mają wartość i są ważne, o czym mówiliśmy właśnie przed chwilą, ale czy też takie pływanie troszeczkę w wyobraźni, w marzeniach, ale też konkret, poznawanie tej drugiej osoby, interesowanie się nią, zaprzyjaźnianie się, budowanie tej przyjaźni, która jest przecież w związku bardzo ważna, bardzo istotna, bo kiedy ten pierwszy zapał, ten szał miłosny zaczyna przygasać, to czasem bywa, że zostajemy z pustymi rękami, bo nie zbudowaliśmy niczego więcej. Tak naprawdę nie znamy tej osoby, nie wiemy, co lubi, co jej przeszkadza, o czym marzy, jak chciałaby spędzić życie z nami przede wszystkim. Więc tutaj ten paź denarów jest takim początkiem budowania czegoś mocn-, mocniejszego, czegoś konkretniejszego, czegoś bardziej wartościowego. I kochani, z tym paziem denarów to jest tak, że warto uzbroić się w cierpliwość. Wszystko ma swój czas i ma swoje miejsce. Nie poganiajmy tego kogoś, kto chce być z nami. Nie zmuszajmy go do takich decyzji, do których nie jest jeszcze gotowy. Nie walczmy mm, jakimiś nieuczciwymi metodami, nieuczciwymi sposobami, żeby go zmobilizować, żeby wymusić coś na nim. Warto współdziałać, dać czas sobie i dać czas temu komuś. Na pewno jesteście na właściwej drodze, bo o tym już mówi trójka buław. Więc nie zepsujcie tego nowego czasu, tej nowe, tego nowego etapu waszego życia poprzez właśnie mrzonki, poprzez taką gwałtowność emocjonalną, poprzez jakieś próby być może szantażu. Docencie, że teraz macie z kim budować i warto oprzeć to na takich solidnych fundamentach, na takich solidnych podstawach. I kochani, teraz kolej na wybór trzeci.
I wybór trzeci, więc co u Was, jeżeli chodzi o sprawy miłosne? Co my tu mamy? Siódemka buław. Siódemka buław mówi o tym, że chronicie się i bronicie rękami i nogami przed y, światem, y, przed y, jakąś interwencją y, z zewnątrz, y, przed próbą w waszym tego słowa, słowa znaczeniu, mniemaniu, rozumieniu, wejściem kogoś, z cudzysłów oczywiście, butami w wasze życie. Tu gotowi jesteście stanąć przed drzwiami waszego serca i bronić się za wszelką cenę, bo może myślicie, że ktoś, kto zajmie miejsce w waszym sercu, w waszym życiu, pozbawi was tego, co już zdobyliście, pozbawi was tego, co sobie wypracowaliście, co jest dla was ważne, co jest dla was wartościowe. Tu taka chęć obrony za wszelką cenę przed tym, że być może ktoś będzie mi kazał, czy mówił, jak mam żyć, jak mam postępować, w jaki sposób mam kochać, co mam robić. I to bardzo mocno ogranicza Was w poczuciu szczęścia, w poczuciu takiego dobrostanu miłosnego, brak zaufania do innych, niechęć do tego, żeby otworzyć się na drugiego człowieka, żeby wpuścić go do swojego życia. Tu bardzo mocna postawa obronna, postawa, która być może odstrasza innych. Może nawet nie mówicie wprost, czy też wprost nie zachowujecie się jako osoba niedostępna, ale jednak inni mogą wyczuwać ten wasz dystans i tą waszą gotowość, że w każdej chwili zamkniecie te drzwi przed nosem temu komuś i będziecie chcieli się przed nim obronić. Kochani, co w związku z tym, jak sobie ułatwić przejście w lepszy sposób myślenia i jednak otworzyć na relacje, otworzyć na związek. Zobaczymy.
I mamy czwórka denarów. Czwórka denarów, karta takiego chłodu i skąpstwa. No, nie ma innego wytłumaczenia jak praca nad sobą, na jakby poczucie, że mam wszystko, czego potrzebuję, jestem na tyle zabezpieczony czy zabezpieczona, na tyle bezpieczna, że zawsze, w każdej chwili, jeżeli coś mi się nie spodoba, będę to mogła zakończyć, będę mógł powiedzieć nie tędy droga i nie ma potrzeby, żeby bać się jakiegoś ataku z czyjejś strony. Czwórka denarów będzie mówiła: skończ z tym skąpstwem uczuciowym, ale nie tylko. Zacznij się dzielić, zacznij się dzielić rzeczami materialnymi, ale przede wszystkim zacznij się dzielić uczuciami, zacznij o nich mówić, przepracuj ten temat w sobie, ten strach przed okazywaniem tego, co czujesz. Nic więcej tutaj ta czwórka denarów nie jest w stanie Wam powiedzieć i jak tylko to, żeby zlikwidować może te bariery albo zburzyć te mury, które wokół siebie postawiliście. I jeżeli uwzględnicie, kochani, tą radę, tą sugestię tarota, to zobaczmy, co z tego wyniknie. No proszę bardzo, dziewiątka pucharów. Zrozumienie, że mogę być szczęśliwa, że mogę być szczęśliwy. Pozwolenie sobie na to szczęście. Okaże się, że wszystkie tamy puszczają, że nie jest koło Was pusto, że ludzie nie są zdystansowani, że wręcz przeciwnie, może chcą spełniać Wasze marzenia, może jest ta osoba, która bardzo chce uczynić Was szczęśliwymi, tylko do tej pory wstrzymywała się z jakąś, jakąkolwiek aktywnością z tego względu, że bała się Waszej reakcji, nie była pewna, czy jesteście zainteresowani. Teraz to już przestaje być aktualne, ponieważ Wy jesteście otwarci na innych, to i inni też bardzo chętnie będą tutaj otwierać się na Was. Dziewiątka pucharów, szczęście i spełnienie marzeń. Więc pozwólcie sobie na to. Nie blokujcie, nie kara, nie każcie samych siebie chłodem i dystansem. Nie zabierajcie sobie tego, co w życiu przecież jest najcenniejsze, czyli miłości. No i tego Wam życzę wszystkim, tej miłości takiej, która nas spełnia, która czyni nas lepszymi.
Dzięki bardzo, jeżeli się Wam film podobał, to zapraszam do subskrypcji, do polubień, no i oczywiście do komentarzy. A tymczasem pięknego weekendu Wam życzę i do usłyszenia.